Kontynuujemy nagranie.
Śmierdzący oddechu z północy, nie próbuj uciekać przed swoim przeznaczeniem.
No, próbuj, próbuj. Jako się nie przejąłem tym, że mi rozwalili coś. Za bardzo nie przejąłem się tym, jak widzicie, bo już sobie to zabudowałem. Ważniejsze było dla mnie szybka odbudowa obrony, czyli szybka taka jakby szarża na ten, od tej strony. Wystarczy, że w mury wzmocnię, że te mury będą tragicznie mocne i w żadnym stopniu nie będzie mi nic przeszkadzało. Tutaj niestety nie wiem, czemu nie mogę postawić, ale no już tak bywa czasem. To już jest takie jakby odgórne prawo. Tutaj damy katapulty. Konie damy też tutaj. Chociaż konie mogę dać tutaj do środeczka. To jest mi niepotrzebne. Nie wiem, po co to dałem. Będę bardziej na... To też nie wiem, po co tu jest. Może zrobimy tak. Większe pole do popisu mam. Dobra. No, większe poletko mamy teraz, więc myślę, że będzie teraz ok, co? Też tak sądzicie? Ja też tak myślę. Tutaj damy tych. Tu już nie mogę, więc tutaj dajemy. Tutaj mam też dużo. Kurde.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększyły.
Muszę dać powiększyć jeszcze.
Nasz skarb sposzowy.
Muszę powiększyć, bo będzie cienko. Więc nie mam dość dużo, jak widzicie. Gdziekolwiek bym dał teraz, mogę dać mieć jeszcze. No, mogę gdzieś dać jeszcze, żeby mieć. Tu bym na przykład mógł dać to zlikwidować i dać jeszcze jedno. Na tą chwilę nie potrzebuję chyba czegoś takiego konkretnego, ale pamiętajcie, co musimy zrobić, żeby wasi mieszkańcy byli zadowoleni. Muszą być postawione te jakieś te posągi, statuetki. Lepiej, żeby to były takie różne.
Żeby wiecie, no, to podnosi wartość waszego królestwa. Tańczący niedźwiedź. To pomaga wam w ocenie, jaka wasza populacja jest zadowolona. Wasza populacja ludzi, nie? Możecie też kościółek ładny, mały zrobić. Macie dużo hajsu, zróbcie. Opłaci się wam na serio. Zielarza. Też pomaga zielarz dość mocno. No także, no co on potrzebuje? A proszę bardzo. Pomożemy też naszemu sprzymierzeńcowi. No niestety tu już ten kolega kiepsko sobie radzi. Wysyła jeszcze jakieś te hordy swoich pomocniczków. No ale co to dla nas, nie?
Wasza łaskawość?
Dla nas najważniejsze jest teraz budowanie. Już powoli armię budujemy. Naszą armię. Twierdza to jest chyba jedyna gra, w której można mieć takie wolne pole do popisu. No fajnie by też było tutaj mieć osoby, które chcą przyjść, chcą też przyjść pogadać. No ale niestety, no nikomu się nie chce. Nie chce. O, już gadam z błędami nawet. <laughs> Piszę z błędami, gadam z błędami. Jednakże no też, jak mówiłem, cały czas pracuję.
Wystarczającej ilości towaru.
Czy pracuję ciężko?
Asasyni pną się na mur.
Jest to jakaś taka teoretycznie, wiecie, teoretycznie można powiedzieć, że tak. Bo jest to praca, pracuję w ochronie. Chyba nie mogę za bardzo też mówić o tym.
Zapasy kamienia są zbyt skromne, sir.
Nie wiem.
Wiadomość od
Nie rozmawiałem jeszcze z koleżanką jeszcze ogólnie
Mój pan potrzebuje następujących towarów. Proszę, wyślij je natychmiast.
w tej tematyce, jak to wygląda. Jak to wygląda.
Asasyni pną się na mury, panie.
Asasyni pną się na mury. No, pną się od tej strony, no bo innego wyjścia nie mają. No tutaj postanowiliśmy, musimy coś dać.
Nie można tutaj czegoś zbudować.
No niestety nie mogę nic tu położyć.
Nie można tutaj czegoś zbudować, mój panie.
No właśnie, nie wiem czemu.
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
Chyba coś tutaj miałem położonego, co mi ten skubaniec chciał chyba zburzyć i mi zburzył.
Ale nie wiem, co to było. To chyba pola jakieś, co? To były jakieś pola? Co wy o tym sądzicie? Tak, to chyba były te pola. Bo nie jestem pewny. Tu jak widzicie rosną takie małe te, to zostawcie sobie tutaj na jakiś czas, bo z tego rosną większe drzewa. Myślę, że bardziej się opłaca sadzić tu jakieś takie te, żeby miało te ręce i nogi.
Tak jest. Potrzeba nam pomocy, ser.
Chciałem też jeszcze coś jeszcze zbudować.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam pomocy, ser.
Aha, tak. Tych pięciu. Tutaj dam. Tutaj teraz przestawię. Tutaj chodźcie.
Przegrupować się na stanowisko.
Jazda konno, stań sobie tutaj. Maulaj tutaj. Wiecie, co chcę zrobić? Przesunąć. Zdać tutaj jak najbliżej. Tu podsunąć jeszcze bliżej, żeby móc tą część atakować. No, niestety przez te zwierzęta nie można, nie mogę działać. O, super. O to mi chodziło. O to mi chodziło. O to mi chodziło. Okej. Pyk.
Jakieś polecenia? Już tam.
Teraz sprawdzimy, czy to będzie dobrym pomysłem z mojej
Wiadomo.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
strony, bo czy to był dobry pomysł z mojej strony tak zrobić. Aj, ale mnie to irytuje, jak to się tak się dzieje.
Tak jest.
Tu poproszę tych panów.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych ser. Czekamy na rozkaz.
Tutaj tych panów damy tu.
Ruszamy natychmiast.
Chcę zniszczyć tutaj ten ul, więc wiecie, o co chodzi.
Przygotowaliśmy narzędzia.
Tutaj podsuwamy sobie
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
balisty,
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt.
które powinny ostrzeliwać od tej strony
Tutaj czegoś Buduję sprzęt oblężniczy.
tamtą flankę.
No właśnie, strzeliwujcie. Już powinny naparzać na te konie.
W gotowości. Hartować strzały.
Dobra, tu, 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 tu. Dobra, tu mam. Próbujemy, podpalimy. Próbujemy podpalić. Tak, przechodzą strzały. Więc to jest ok, jest ok. Podpalamy powoli. Ja chcę po prostu to zmieść z powierzchni ziemi. Mieć to podpalone, żeby te konie stąd odeszły. No i super. To jest, ja jestem na tej chyba lepszej pozycji, jak myślicie, chyba tak. Z której mogę w każdej chwili wyskoczyć. Wyskoczyć i zrobić boom. Wziąć, wyskoczyć, zrobić boom. I będzie po nim. Ale dodamy tutaj. Tu. Tu postawię. Pak. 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 Dobra. Tu mam tak, tak. Czemu tak robię? Ze względu na obronę swoją. Wiecie, co chcę zrobić? Chcę po prostu... Bo w tym momencie przykładowo już ta wieżyczka, co tu mam, na przykładowo to, tu już nie będzie mi potrzebna. I ja w tym momencie będę mógł sobie zwiększyć całość, przesunąć na przód. Czyli to, co tutaj mam, no jest postawione czy nie? Jest, dobra.
Lista ustawiona na stanowisko na machinie oblężniczej. Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Tutaj chodźcie.
No widzicie, pieniążki do mnie idą masą. Masa kasy. Też kurde, zapomniałem, że muszę też mieć przecież jakieś podłoże, nie? Ja tak też to tak robię. Ale muszę też przecież mieć jedzenie. Bo im się to jedzenie skończy, no to będzie kiepsko. Aha, dobra.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Konna gwardia też poproszona tutaj. Zmienimy pozycję. Damy to tutaj i tutaj damy nasze pole. No staram się, wiecie, staram się działać, to rozkładać w jak największych rejonach. To też powinienem przesunąć i dać na inną stronę teraz, żebym mógł budować dalej na... No, żeby sobie to rozłożyć. Rozumiecie? Bo mogę to rozłożyć, mogę to w każdej chwili przesunąć. Oczywiście tutaj jedzonka sobie trochę dodam, bo moi niestety się nie wyrabiają z jedzeniem. Więc muszę pamiętać, żeby utrzymać poziom jedzenia, bo dałem na maksa. Podwyższyłem do minus 8, więc będą bardzo jeść i podatki ściągać, więc kasa będzie mi rosła też.
Nasze zapasy są. Nie masz wystarczająco ilości towaru.
No ale no, coś za coś, tak. Ja ściągam z nich podatki, a oni... I wyczerpuję ich jakiekolwiek te energię ich. No, takie życie. Gra grą, ale musimy zarabiać.
Mój łuk będzie.
To jest gra, nie tylko, to jest tylko gra, więc to, co się w grze dzieje, to jest.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
No i tak, no i mamy teraz małą liczbę wojowników, których powinienem już podsunąć sobie do tutaj i zacząć powoli atakować tego osobnika. Jest to dla mnie dobra, otwarta pozycja do ataku od tej strony. Jednak jak dałbym radę przejąć jeszcze taki kawałeczek, jak tu pokazuję teraz, wtedy mogłem od tej strony wysunąć sobie kolejną bramę i od tej strony też jechać, bo będę miał od tej prawej strony będę miał też obronę moją. To jest też mój sojusznik, który jest ciapowaty w tej serii, nie wiem czemu.
Wiadomość od...
Chociaż widać po jego, nie wiem, muszę sprawdzić jego ratio.
Nie można tutaj tego zbudować.
Muszę sprawdzić jego ratio. Kasy. Ma, on kasy nie ma, no to... No niestety, no musimy teraz mu pomóc. Ja mu muszę kasę wysłać. Bo to jest dla mnie ważny przeciwnik. Z tego względu, że ważny, no nie jest takim ważnym przeciwnikiem, ale pomoc sojusznikowi jest ważna, bo on się odbuduje tutaj.
Wiadomość od wilka.
On zainwestuje.
Domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
I wiecie, no pff, oczywiście, że ci pomogę, chłopie. Ja bym mógł sobie teraz spokojnie wyjechać. 65 osób. Postaram się zrobić gdzieś sobie wjazd od tej strony. No, gdzieś tutaj. Bramą. I tutaj wjechać. Balisty tutaj. Inaczej. Pyk. Tutaj. Stanę sobie gdzieś tutaj mniej więcej. To w takich okolicach. Bałem się ataku od tej stronie.
Się na mury, panie.
Ale myślę, że będzie ok.
Straciliśmy kontrolę nad bramą, panie.
To nie ma znaczenia. Od tego są świniaczki moje. Myślę, że no...
Straciliśmy kontrolę nad bramą, panie.
Ta, nad dupą też stracicie zaraz. Dlatego właśnie zrobiłem świniaczków. To są dobrzy wojownicy, którzy przy dużym zagęszczeniu potrafią zdziałać wielkie cuda. Oczywiście też ich mogę spokojnie sobie zacząć ich robić, jak będę chciał. Nie będę tracił masę kasy na, wiecie, no, na nich ogólnie.
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Czego się ruszać.
No, także próbujemy zdziałać cuda.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Cuda na kiju.
Wiadomość od wilka.
Mój pan potrzebuje następujących towarów. Proszę, wyślij
Próbujemy, próbujemy, ale no nie wiem, jak nam to teraz pójdzie. Nie wiem, jak nam to wyjdzie.
Ładnie to podpaliliśmy im. Czyli tą stroną jednak chyba nie będziemy mogli wychodzić. Będę mógł to zrobić tutaj, ale dobra. Odsuwamy trochę do tyłu. Oj.
Nie można tutaj tego zbudować.
Ale huku.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
No, sprawdzimy, jak sobie poradzi z moją armią. Z moją mini armią, sorry. Dobra. Wycofka, wycofka szybka. Szybka wycofka, żeby niech wysunie swoich pomagierów w moją stronę.
Ruszę!
Podsuwamy specjalnie. Niech przyjedzie, podsunie.
Ruchy, ruchy!
O to chodzi. My musimy zrobić... To jest dobry motyw.
Ruszę!
Sami widzicie. Dobry sposób, tak?
Ruchy!
On może stracić dużą, dużą ilość wojowników dzięki temu. Ja zniszczę czarnego. Będę mógł spokojnie przejść, pomóc mojemu funflowi. Muszę mu też kasę trochę wysłać. Masz pieniądze. Kurde, nie mam tyle kasy. Masz. Konna. Nie mam tyle ludzi w ogóle. I co, polecieli? No jaka szkoda, dobra. Miesza z tym. Olać to. Nie jest takie ważne. To nie jest w tym momencie istotne. Ja potrzebuję teraz mieć większą liczbę, liczebność osób, żeby się odbudować.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No, zrobiłem wielki błąd, że nie zacząłem atakować go szybciej.
No ale doprowadziłem do tego, że się podpaliło mu wszystko, więc jest ok. Tutaj w jakimś stopniu pomogłem temu durniowi. Chociaż sam sobie powinien dać rady, bo przecież to jest wilk. A wilk jak zawsze, wiecie, no, zawsze sobie dawał rady we wszystkich, w jakichkolwiek okolicznościach. Więc czemu teraz sobie nie daje rady, nie wiem. To jest przecież Stronghold. To jest prosty sposób do wygrania tego. No. To jest Stronghold. To każda rozgrywka prowadzi do wygranej. Dobra. No i o tym mi chodziło. O to mi chodziło. Ty. No. Czyli drodzy widzowie, w tym momencie powiem wam tak, już mamy to wygrane chyba.
Panie, wyruszamy. Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
W tym momencie mamy to wygrane już.
Już tam zmierzamy.
Zaraz zobaczycie czemu. Jeśli dobrze mniemam, to co teraz wykonałem, powinno się w 100% sprawdzić. Oni powinni zaatakować tą stronę, gdzie tutaj będzie miał wybite wszystko. To jest czarny. 120, 124. Myślę, że on może mieć ukrytych asasynów w środku tutaj. 120 osób. Pamiętajcie, że właśnie czarny ten, tacy właśnie czarni czy coś, oni mają z reguły silne jakby
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
taki silny defense, obronę. Dobrze powiedziałem, defense, obrona. W zależności od danej partii gry Stronghold Crusader. Bo on potrafi raz być dość bardzo mocnym, innym razem potrafi
Mój pan potrzebuje następujących.
sprawiać duże problemy.
Proszę, wyślij je natychmiast.
Jak możemy pomóc?
Dobra.
Zajmuję stanowisko na
Więc zaraz, zaraz. Ale mamy już prawie 25 minut. Co jest grane? 25 minut.
Wasza łaskawość?
Ja potrzebuję mieć
Buduję sprzęt oblężniczy.
tutaj dwóch.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Sprawdzimy teraz, jak to wygląda tutaj z tej strony.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Sztuczka magiczka, tak. Jest tu dwóch. No, zaznacz się, stary. Chodźcie tutaj. Ze względu na mój ruch, który wykonałem teraz, przesuwając wieżyczkę stąd do przodu, teraz musiałem przenieść tą tu, zyskuję większe połacie terenu i zyskuję przybliżenie się do tego. I później będę mógł spokojnie z wieżyczek atakować, rozwalać sobie tutaj tych, co tu stoją, więc żadni asasyni, żadni jakiś tacy nie będą dla mnie przeszkodą. No tak, masz też ci dam pieniądze. Masz kasę. Proszę. Masz. Trzeba mu pomagać, bo jest wilk, który może się przydać w naszym terenie. Ale dobrze. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcineczka. Ja już za chwilę zapraszam na kolejny odcineczek. Trochę przedłużam, trochę ten, ale czasu potrzeba na atak, więc widzimy się po rozbudowie. Rozbuduję się, jak wykonam pierwszy taki jakiś atak czy coś i po prostu no i będę po prostu atakował. Dzięki wielkie, widzimy się już za chwilę.